Wczoraj w Nowej Zelandii doszło do bardzo silnego trzęsienia ziemi. Najprawdopodobniej zostało ono wywołane przez wyjątkowe perygeum Księżyca. Odkładając jednak tą kwestię na bok, to to, co najbardziej zaskakuje w całym tym wydarzeniu, to fakt, że liczni świadkowie donosili o fenomenach świetlnych widocznych na nocnym niebie, które towarzyszyły aktywności sejsmicznej. W przeszłości wielokrotnie widywano na niebie rozmaite efekty świetlne, które zazwyczaj pojawiały się przed znaczącymi trzęsieniami ziemi. Przeważnie wyglądało to jak chmury opalizujące, czyli coś w stylu nietypowej tęczy. Tłumaczono to w ten sposób, że znaczna aktywność sejsmiczna powoduje miejscowe podgrzewanie jonosfery, a światła są jedynie efektem ubocznym. Tym razem mogliśmy mieć do czynienia z podobnym fenomenem. Tysiące ludzi widziało na horyzoncie wiele błysków świetlnych, które ich zdaniem zaczęły się pojawiać wtedy, kiedy zatrzęsła się ziemia, lub chwilę potem. Niektórzy zdołali nawet nagrać niektóre z tych niezwykłych pokazów. Pomijając jednak domniemania naukowców odnośnie podgrzewania jonosfery, rzeczywista przyczyna tej ferii świateł nie jest znana. Świadczy to o tym, jak mało wiemy jeszcze o siłach przyrody. Niektórzy twierdzą nawet, że przyroda nie miała z tym nic wspólnego.